Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu. Ten, kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy, tak jak on jest sprawiedliwy. Kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, ponieważ diabeł trwa w grzechu od początku. Syn Boży objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. Ktokolwiek narodził się z Boga, nie grzeszy, gdyż trwa w nim nasienie Boże. Taki nie może grzeszyć, bo się narodził z Boga. Dzięki temu można rozpoznać dzieci Boga i dzieci diabła. Kto postępuje niesprawiedliwie, nie jest z Boga, jak i ten, kto nie miłuje swego brata. Oto Słowo Boże. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego.
Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
Niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje, krąg ziemi i jego mieszkańcy. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości.
Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
W obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności.
Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
Alleluja.
Alleluja.
Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna.
Alleluja. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jeden z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, Jan Chrzciciel zapewne zżył się ze swoimi uczniami. A kiedy Ty przyszedłeś, to zaświadczył o Tobie, oto baranek Boży. No i co? Uczniowie Jana odeszli od niego. Poszli za Tobą. A my wiemy, że niedługo potem Jan Chrzciciel został uwięziony za to, że wystąpił w obronie małżeństwa, wypominając królowi to, że żyje z żoną swego brata, no i został zabity. A uczniowie pozostali przy tobie. I ty też zostałeś potem zabity.
Ale jesteś teraz wśród nas. Jesteś w tabernakulum obecny pod postacią chleba, hostii. Co to dla nas to znaczy, żebyśmy potrafili tak jak Jan Chrzciciel ukazać naszym dzieciom Ciebie i niech idą za Tobą. No i to może być czasem trudne, jak dzieci odchodzą z rodziny, córka idzie do męża, syn do żony, po ludzku trudne. No i potem jest też taki czas, kiedy ci rodzice też odchodzą, a dzieci przychodzą do kaplicy, tak jak w tej chwili przyszliście uczcić swojego krewnego. Panie Jezu, ale będzie taki czas, kiedy znowu się spotkamy. Tak, będzie to czas, o którym też słyszeliśmy, psalm responsoryjny. W obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności. I o tym też nam nasi zmarli przypominają, czekając na nas jednocześnie, żebyśmy przygotowali się na ten czas, pamiętając o tym, że będziemy też osądzeni. No właśnie, z tego, komu tutaj na ziemi służyliśmy, służymy. Właśnie mówi pierwsze czytanie o dzieciach diabła, dzieciach Boga. I póki żyjemy, to musimy na co dzień się opowiadać. Tak, diabeł jest piękny, potrafi dużo obiecywać. Tak. I my wiemy, że sporo ludzi za nim idą, bo jest atrakcyjny. A Ty, Panie Jezu, wymagasz. Tak. I to nie zawsze się ludziom podoba. Stawiasz wymagania i za przykład stawiasz siebie, który skończyłeś po ludzku kiepsko, bo na krzyżu. Tak, Panie Jezu, a Ty nam dzisiaj mówisz, nieważne to, co tutaj otrzymamy, ale co otrzymamy po śmierci.
No właśnie. I żebyśmy mogli Ciebie oglądać i nasi najbliżsi Ciebie. To się modlimy. Módlmy się za wszystkich ludzi, którzy żyją jeszcze, bo potrafili dobrze wybierać, by wybierali to, co piękne, święte. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Panie, abyśmy za Twoją łaską byli gorliwymi i odważnymi świadkami Chrystusa i Jego Ewangelii w tych środowiskach, w których żyjemy, w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Błogosławieństwo i wszelkie łaski dla naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czysto cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się o jedność i pokój w Kościele katolickim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich tych, którzy gorliwie zwalczają Kościół katolicki i walczą z Chrystusem, aby dobry Bóg pozwolił im się nawrócić. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłego Bolesława o spokój duszy. Ciebie prosimy.
Prosimy za nasze rodziny, aby były silne Panem Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się o radość życia wiecznego dla Bolesława i zmarłych naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Módlmy się o żywą wiarę w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyściu cierpiące, żeby Pan Bóg przyjął ich do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, obdarzaj nas łaską trwania przy Tobie, abyśmy w Twoim świetle rozpoznawali swoje słabości i z Twoją pomocą odrzucali zło i pomnażali dobro. Ciebie prosimy.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, aby ustalając prawo mieli zawsze na uwadze prawo Boże i dobro całego społeczeństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, konających. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za księży, misjonarzy, siostry zakonne i za święte powołanie kapłańskie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie. Módlmy się za wszystkie dusze zabłąkane. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, za nasze rodziny, za wszystkich naszych rodaków, abyśmy wpatrzeni w Maryję zechcieli rozpoznawać wolę Bożą i tę wolę pokochali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładam w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.